Jest drop. Drop, który rósł z rangą zawodów. On ma już trzy poziomy. Na pierwszym poziomie, przy pierwszym Pucharze Polski, sędziowie nie dopuścili do niego juniora młodszego. Junior młodszy nie skakał dropa. On był taki.
Mhm.
E, po roku czy dwóch, słuchaj, dobudowaliśmy kolejny, kolejne piętro.
No właśnie, to ktoś, ktoś wczoraj zauważył, że kolejna paleta leży na dropie.
Dokładnie, kolejne piętro, ale już tego też nie jeździł e, młodzik e, i Żak, tak? Po pewnym czasie dobudowaliśmy kolejne piętro, a więc on już urósł o tyle, ale teraz tylko, słuchaj, Żak do jego nie skacze. To pokazuje, jak to M T B się zmienia.
Jestem i w niebo wzięty, i przemęczony, i zniesmaczony zarazem, także ciężko to określić jednym słowem, bo generalnie wczoraj tu przyjechałem wieczorem i trasa była, ją utrudniono znacznie względem tego, co było kiedyś i ona się zrobiła dużo trudniejsza, bo lało tutaj niemiłosiernie w nocy. Trasa zmieniła się miejscami no, nieprzejezdną moim zdaniem, albo przejezdną, ale na granicy ryzyka upadku. Przy wyścigu mi się wydaje, czasami lepiej jest zejść nawet z roweru, a nie ryzykować.
Dajesz, Marek, hop, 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 pięknie!
Grałem, jestem szczęśliwy, bo to naprawdę był dla mnie ciężki wyścig i też nie ukrywam, jestem potwornie zmęczony tym bieganiem, po prostu się no, wyjechałem, wybiegałem się do końca.
Startuję tutaj regularnie od pięciu lat i nie pamiętam, żeby kiedykolwiek były takie tutaj warunki. W tym roku też organizator wytyczył dwa bardzo fajne odcinki dodatkowe, techniczne, tak więc trasa jak najbardziej rangi Pucharu Polski.
Wolno tam wszystko ogarniają. I, i ten Tomek bardzo ładnie to przejechał. Zbyszek to tam wszedł. Ten obiekt.
Dzisiaj no ciężka trasa, popadało mokro. No dawno nie było w Mastersach takiego długiego wyścigu, nie godzina prawie dwadzieścia. Dużo podjazdów, te nowe odcinki dość, dość ciężkie, mówię, nowa, nowa trasa, miękko, trochę popadało, ślisko. No była wymagająca trasa, ale fajnie było ścigane.
Nie przygotowuję się pod e, dystans elity, a mieliśmy dystans elity tak naprawdę. Chociaż ja lubię długie wyścigi, ale tak ze względów tak bezpieczeństwa odpuściłem ostatnią rundę, miałem dużą przewagę i, i nawet się nie ścigałem z Adamem. Widziałem, że on tak podchodzi, podchodzi, ale ostatnią rundę przejechałem chyba z minutę wolniej niż poprzednie, ale to było celowe gdzieś, bo nie chciałem ryzykować.
To jest trasa?
Jest!
No niestety, nie, nie zapoznałem się z trasą wcześniej, nie miałem okazji przyjechać wcześniej.
Czy to przyjechałeś dzisiaj rano?
Tak, dzisiaj rano przejechałem pół okrążenia i generalnie na pierwszej rundzie to, co przejechałem wcześniej, było ok, było fajnie opanowane, jechałem pierwszy, prowadziłem. Ta druga połowa z tymi nieckami, takimi z błotem, z tym wszystkim, to wyglądało w moim wykonaniu na pierwszej rundzie jak Charlie Chaplin, kuźwa, normalnie. Nie mogłem, <laughs> nie mogłem złapać w ogóle jakiegoś rytmu, w ogóle nie wiedziałem, o co chodzi, zrzucało mnie z rowera, kurde, tutaj tak, tutaj siak. No nie wiadomo było, jak to jechać.
I?
Jak jest noga, to są warunki, a jak nie ma nogi, to się nie klei. I dzisiaj się nie kleiło. Od pierwszego kółka nogi jak z gumy, jeszcze zaliczyłem taką soczystą glebę na takim tutaj twisterku, nie wiem, co się stało w ogóle, pojechałem po prostu do lasu i przez kierownicę. Nie kleiło się, zawsze mi się klei na błocie, dzisiaj mi się nie kleiło.
I trzeba być e, mocnym technicznie. Właśnie widzimy zawodnika z numerem dwieście czterdzieści. Wczoraj szacowano na tej trasie, że te czasy będą około szesnastu siedemnastu minut.
Dzisiaj no troszkę za wolno i trzeba wybierać jednak linie takie, które przed tobą nie ma żadnego innego zawodnika, bo jeżeli on się wywali przed tobą, no to ty jedziesz za nim, no i dzisiaj Kapeć w taki sposób właśnie przytrafił z przodu.
No ciężko, bo, ciężko, bo wczoraj gleba była i dzisiaj jakaś nowa blokada była na zjazdach. Nie dało się. No i opony też nie za bardzo się dobrane.
Trochę boli.
Chrupnęło mocno. Chrupnęło w ciele czy w rowerze?
I w ciele widzę, bo dziura jest. W rowerze też, bo już blokada do amortyzatora nie działa cały wyścig. Wczoraj było lepiej, łatwiej. Ja nie jechałem lewej, bo ja lewej nie objechałem w ogóle, więc nie odważyłem się nawet posmakować. No słabo dzisiaj, słabo wynik, ale tak to fajnie.
Ale naprawdę trudna dzisiaj trasa, ale godna Pucharu Polski. Ja Tomkowi gratuluję. Ja wiem, że nie wszyscy są zadowoleni, ale naprawdę to jest Puchar Polski. Także jeździmy takimi trasami.
No tak, trasa od wczoraj przez ten deszcz w nocy się bardzo zmieniła. Zrobiło się naprawdę błotniście, no i niektóre podjazdy nie były do wyjechania, trzeba było biegać. Liczyła się bardzo technika w tym wyścigu.
No, bardzo specyficzne, nie powiedziałbym, że to moje ulubione, ale tu mi się wyjątkowo dobrze jechało po tym błocie.
No, dojechałem, dałem radę, jestem mega siebie zadowolony. No, wreszcie pudło w tym sezonie, kurczę, nie spodziewałem się.
No, było to na pewno cięższe niż wczoraj, ponieważ było bardziej ślisko. No i też na początku trochę przepaliłam nogę, no i yy, odpadłam, ale na szczęście to nadgoniłam.
Zawsze się czułam dobrze na tej trasie, nie ukrywam, ale te zmiany, które tutaj organizatorzy yy, wprowadzili, trochę sprawiały mi problemów, nie ukrywam. Zawsze w bieganie byłam dosyć słaba. Na szczęście potrenowałam trochę na zawodach przełajowych, więc teraz już nie miałam aż tak ogromnych problemów jak kiedyś. No i błota było pełno, nie ukrywam. Ale myślę, że w błocie zawsze się czułam okej, bo technicznie też nie odstaję od reszty, więc nawet myślę, że zyskiwałam na tych fragmentach, które właśnie zostały wprowadzone dopiero w tym roku. No na objeździe trasy niestety, próbując drugi zjazd, próbując drugi raz pokonać zjazd, no nie wyszło najlepiej. Źle najechałam, przez to uszkodziłam sobie plecy, cały generalnie bok, więc bardzo byłam ciekawa, jak to odczuję na, na wyścigu, ale na szczęście y, adrenalina zadziałała.
No ja też.
Ostatnie okrążenie wszystko szło idealnie, wszystko podjeżdżałam i było idealnie.
No, ale ja w ogóle tu się bałam tego objazdu, bo ja go wczoraj nie jechałam, bo jechałam tymi korzeniami, a dzisiaj to się bałam tymi korzeniami jechać.
No. No, ale te korzenie bardzo mega trzymały. Tak jakby, tak, te korzenie totalnie.
Tak? A ja jechałam objazdem.
Najgorsze, najgorsze nie były korzenie, tylko potem tak jakby ten uskok, gdzie straszna kompresja szła na ręce i tam po prostu mo- mogło, nie wiem, kierownicę czy coś wywalić.
No, tam dół się zrobił jakby tak. No. Szczerze powiedziawszy, przyjechałam tutaj z taką myślą o Głuchołazy, a to taka łatwa trasa, ale po objeździe zdecydowałam, że kurczę, no fajnie jest. Podobało mi się, że zrobiło się dużo ciężej niż w poprzednich latach, także ba- bardzo na po- pozytywnie.
Jak to? No bo ja to widziałam tylko na starcie, a potem to już... A nie, potem jak ja zjeżdżałam, wy podjeżdżałyście, to jeszcze wtedy nie. A ja...
Bardzo dobrze, od startu chciałam na początek sprawdzić rywalki, jednak widziałam, że trochę gorzej radzą sobie technicznie na zjazdach. No i myślę, że wykorzystałam ten element. Nie atakowałam jakoś specjalnie mocno, ale widziałam, że odjeżdżam, więc postanowiłam... Pod...
No właśnie, nie atakowałaś, a odjechałaś.
No odjechałam na zjeździe, więc <laughs> to było fajne, bo lubię techniczne zjazdy, lubię flow. Dzisiaj ta trasa w Głuchołazach stała się trochę jeszcze bardziej trudniejsza dzięki przez te opady deszczu wczorajsze, ale nie były one na tyle duże, żeby uniemożliwiały rywalizację, więc mi się super jechało.
Mhm. Marta Garnek. Stójka. Konkurs na stójkę na tym zakręcie.
Tylko myślę, że dużo straciłam, bo jakaś taka nieskupiona wjechałam i no i te sekcje techniczne mnie pokonały i dziewczyny po prostu pojechały. No i musiałam gonić. Nie, żebym nie lubiła gonić, no ale, ale defekt nie pomagał, no mimo wszystko nie chciałam zejść z trasy. Wiedziałam, że jak poproszę o pomoc techniczną, to dziewczyny pojadą i już będę mogła sobie, nie wiem, jechać na rozjazd, bez sensu. Wolałam jechać z takim rowerem, ale to jest moja decyzja, być może dobra, być może zła.
Jechałam sobie swoje, wiem, że Klaudia tam była za mną, ale no tu ważne było, żeby błędów nie popełniać, bo te błędy sporo kosztowały. Czy na tych podbiegach gdzieś się tam ktoś zaplątał, czy, czy dużo było wywrotek jakichś, nie? Takich.
Tak.
W sumie ten enduro, bo też O S-y były w deszczowych warunkach i no tutaj na tych elementach w lesie, które były bardzo mokre, faktycznie nadrabiałam nad dziewczynami. Ale na podjazdach trochę brakowało jeszcze tej mocy, ale i tak jestem zadowolona, bo w sumie trzy rundy walczyłam o te, o te podium w elicie i tak walczyłam, walczyłam, ale no brakło na tej ostatniej już rundzie.
No to jest przynajmniej coś ciekawego technicznie, a maratony są bardzo jałowe technicznie. Tu są rzeczy trudne technicznie, bardzo trudne technicznie i dzięki temu można się coś rozwijać. A na maratonach trzeba puścić klamki, zamknąć oczy i jechać po tych szutrach.
Dzisiaj nie, nie miałem żadnego, żadnych oczekiwań. Eee, chciałem się po prostu pościgać, bo właśnie tak się zastanawiałem, czy się ścigać, czy nie, jednak ta, ta chęć ścigania em, mega, no po prostu chciałem się pościgać. E, zdecydowanie, bo to też możliwe, że mój ostatni start w tym sezonie e, w X C O.
Nie no, dobry wyścig uważam, bo no, fajnie też to jest tak gonić trochę z tyłu. I, i dlatego na samym początku, jak już dorwałem ten łańcuch, myślałem, że już sobie odpuszczę wszystko, ale, ale tak sobie przypomniałem słowa, co zawsze mi powtarzali rodzice, że jak się walczy do końca, to jest się zwycięzcą.
Panie trenerze, jest pochwała dla zawodnika?
No nie, no gdzie? Gdzie? Przez niego nie wjechałem na ostatnią rundę, no jaka pochwała.
Przeze mnie.
Krzysztof, jak mogłeś?
Bije się w pierś, bije się w pierś. Aczkolwiek wydaje mi się, że na tym dodanym w tym roku fragmencie, no to przez te nocne opady zrobiło się tyle błota, że w zasadzie nawet najlepszy technik pewnie miał problem, żeby tam w całości przejechać bez pewnej podpórki. No ale fajnie, no i jakby pewnie nie jestem zadowolony z tych zmian, wolałbym, żeby było tak jak w zeszłym roku, no ale z drugiej strony no każdy taki fragment podczas zawodów no jest jakąś tam cegiełką do tego, żeby rozwijać te swoje możliwości.
No jechałem swoje, no. Były dobre momenty, były gorsze. Pierwsze trzy rundy to taka była walka trochę samego z sobą. Były takie momenty, gdzie się czułem fantastycznie i naprawdę jechało mi się dobrze. I były też takie momenty, gdzie, gdzie nagle przychodził podjazd i, i, i robiło mi się bardzo ciężko i nagle to wszystko, co odrobiłem, to, to traciłem z powrotem.
W Głuchołazach się nie da rady nudzić.
Zapraszamy do Głuchołazów w takim razie.
Zapraszamy do Głuchołaz.